Radio Kraków.
Dzień dobry. Radiostrada będzie dzisiaj pełna jazdy po alternatywnych trasach, bo sprawdzimy w niej formę nawigacji samochodowych. Te urządzenia kilkanaście lat temu zmieniły nie do poznania nasze podróże, ale teraz wydaje się, że zaczynają ustępować miejsca smartfonom. O tym, co słychać w świecie nawigacji samochodowych, porozmawiam z przedstawicielami firmy Navi Expert. Tomasz Filipowski i Tomasz Babicz w naszym studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kto w tych czasach, oczywiście w cudzysłowie, kupuje odrębne urządzenia z nawigacją samochodową?
Są to przede wszystkim zawodowi kierowcy, którzy nawigacji używają do swojej codziennej pracy.
Mhm, czyli to jest taka bardzo profesjonalna grupa. Oni mają jakieś szczególne wymagania odnośnie tych nawigacji?
Takie nawigacje muszą być przede wszystkim bardzo niezawodne, żeby, żeby żadne usterki podczas jazdy nie wystąpiły.
Mhm. A co wyróżnia tę nawigację spośród tej całej gamy smartfonów, na których większość z nas sprawdza trasę, potem tą trasę układa, no i też używa najczęściej do tego map Google'a, które pokazują na przykład natężenie ruchu. Mamy coś takiego już w świecie nawigacji zewnętrznych?
Yy, oczywiście, że mamy. Yy, nawigacje oczywiście różnią się od smartfonów przede wszystkim budową i konstrukcją. Yy, w zwykłej nawigacji, w przenośnej nawigacji mamy zdecydowanie większe odbiorniki G P S, dzięki temu yy, te urządzenia są stabilniejsze. Yy, do tego, jak wszyscy wiemy, do korzystania z Google Maps potrzebujemy internetu. Natomiast tradycyjną, w tradycyjnym urządzeniu mamy te wbudowane mapy, więc nie potrzebujemy internetu, szczególnie za granicą, gdzie wiąże się to z generowaniem dużych kosztów.
Tak, tak, tam jeszcze wchodzi w grę roaming, więc można naprawdę stracić sporo pieniędzy.
Tak, podróż do Holandii może nas sporo kosztować, prawdopodobnie zwróci się całe urządzenie tradycyjne. No i też y, musimy wziąć pod uwagę to, że smartfon może nam zadzwonić w czasie drogi, może się to wiązać z tym, że nie zjedziemy z autostrady w odpowiednim momencie, przejedziemy sobie dalej.
Mhm. No tak, jedziemy, jedziemy, widzimy tą drogę, a tu nagle połączenie. Mapa znika.
Dokładnie. Słychać tylko głos, nie wiadomo czy zjeżdżać, czy nie zjeżdżać, lepiej wizualnie oceniać, czy, czy możemy jechać prosto, czy, czy skręcać trzeba.
Znaczy walka smartfonów z zewnętrznymi, tutaj znowu cudzysłów, nawigacjami, odbija się na cenach tych urządzeń, czy mamy jakąś taką, taki stały pułap już od kilku lat?
Od kilku lat mamy stały pułap cenowy nawigacji. Do tego pułapu ceny schodziły od ostatnich trzech czterech lat. Taniej raczej w tym momencie nie będzie, gdyż są to już naprawdę bardzo przystępne ceny, na które każdy sobie może pozwolić. W przypadku urządzeń profesjonalnych są to koszty wyższe, związane głównie z dożywotnią aktualizacją map zawartych w urządzeniach i z profesjonalną charakterystyką tych urządzeń, na przykład ustawień tonażowych, wysokościowych w przypadku kierowców tirów, bądź w przypadku pojazdów z pierwszeństwem jazdy wjazd do strefy B, zamkniętej akurat u nas w Krakowie.
Tutaj też chyba widać pewien postęp, bo z tego co pamiętam jeszcze kilka lat temu producenci nawigacji samochodowych bardzo lubili aktualizację, a lubili dlatego, że trzeba było za nie niestety zapłacić kilkadziesiąt złotych.
Tak, dokładnie. W tym momencie w droższych nawigacjach te aktualizacje mamy zupełnie za darmo do pobrania ze strony producenta. W tańszych sprzętach, które korzystają z zewnętrznego oprogramowania, te nawigacje niestety trzeba wykupić i nierzadko nie są to małe pieniądze.
Też temat aktualizacji dotyczy bezpośrednio smartfonów, bo zdarza się, że taka smartfonowa nawigacja, taka aplikacja, no nie działa niestety z nową wersją Androida, która czasem automatycznie zapisuje się na naszym smartfonie i automatycznie się aktualizuje.
Tak, dokładnie. W nawigacjach tego problemu nie mamy, gdyż soft oraz oprogramowanie mapowe pisane jest pod konkretne urządzenia, także tutaj nie ma możliwości niezgodności danych w urządzeniu.
A jak wygląda walka nawigacji zewnętrznych i smartfonowych na polu takim czysto społecznościowym? Mamy Janosika na smartfony, który też był pewną rewolucją, bo pozwala oznaczyć na przykład miejsce patrolu, policji, miejsce remontu. Czy coś takiego funkcjonuje również w świecie nawigacji?
Tak, oczywiście. W nawigacjach mamy możliwość śledzenia informacji drogowych na bieżąco. Są nawigacje, które pokazują nam korki, natomiast nie możemy sobie poinformować innych użytkowników o patrolach drogowych, ewentualnie o jakichś nowych fotoradarach. Janosika bardziej bym porównał do C B, do komunikacji między użytkownikami. Nawigacje potrafią nam pokazać korki, lecz nie możemy, nie możemy.
Nie możemy komunikować się z innymi użytkownikami nawigacji.
Czyli tylko my i ten nasz ekranik, który wie wszystko o trasie, którą będziemy jechać.
Tak, dokładnie.
To może warto w ogóle zastąpić nawigację tabletem? Klienci pytają o takie rozwiązanie, no bo z drugiej strony większy ekran, większe możliwości.
W tym momencie ten problem tak jakby znika, gdyż mamy już dostępne w ofercie nawigacje siedmiocalowe z odpowiednio dużym ekranem, który tak naprawdę zastępuje nam tablety, które, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nie są najbardziej stabilnymi sprzętami, jeśli chodzi o profesjonalny użytek. A głównie tacy klienci te nawigacje użytkują, także nawigacje siedmiocalowe tak jakby rozwiązują ten problem na chwilę obecną.
Wspomniał Pan o stabilności. Jak to się ma do systemów operacyjnych, które znajdziemy na nawigacjach? Jest jakiś jeden konkretny wiodący, czy teraz to już mamy prawdziwą mieszankę Androida, Windowsa i jeszcze innych systemów?
W tym momencie w urządzeniach nawigacyjnych mamy kilka systemów operacyjnych. W tych tańszych urządzeniach, bardziej popularnych na naszym rynku, występuje system Windows Core, na którym instalowane jest zewnętrzne zewnętrzne oprogramowanie mapowe. W tych droższych, bardziej znanych, profesjonalnych sprzętach typu Garmin, TomTom mamy samo oprogramowanie przystosowane i stworzone specjalnie pod, pod dane urządzenie, także tam kompatybilność mamy w pełni stuprocentową, gdzie nie występują żadne problemy.
No właśnie, teraz porozmawiamy o problemach, bo mówimy, że nawigacja zewnętrzna ma mocniejszą baterię, ma już duży ekran, może zapełnić, zapewnić pewną stabilność w działaniu, ale z czym do Państwa zgłaszają się klienci? Z czym mają problem?
Przede wszystkim klienci do nas zgłaszają się z usterkami mechanicznymi sprzętów. Tak jak tu powiedzieliśmy przed chwilą, kompatybilność oprogramowania sprawia, gdyż yy, iż przeważnie sama obsługa sprzętu nawigacyjnego jest bezproblemowa. Yy, Uszkodzenia mechaniczne typu proste zbicie ekranu dotykowego, zepsucie ładowarki, wyrwanie gniazda ładowania, takie usterki oczywiście naprawiamy u nas też na serwisie. Także wszystko jest do, do załatwienia.
Wszystko jest do ogarnięcia tak naprawdę. No, a pań, to panowie wolą naprawiać taką nawigację już nowoczesną, czy jednak te stare rozwiązania sprawdzają się dobrze?
Dokładnie. Powiem i takie, i takie. Nowoczesne rozwiązania oczywiście sprawiają się troszeczkę lepiej niż starsze, ale jeśli chodzi o awaryjność sprzętu, to tak jak mówiłem wcześniej, softowa prawie nie, nie występuje, sprzętowa, nieważne czy to sprzęt za tysiąc złotych, czy za sto złotych, przeważnie da się go naprawić tanim kosztem, także.
To w takim razie na co dzisiaj zwracać uwagę, kupując tą nawigację zewnętrzną, to jak wspomnieliśmy, trochę bardziej profesjonalną i wytrzymałą. Bo wydaje się, że te ekrany z wysoką rozdzielczością są już standardem, tak samo ta jakość prowadzenia jest już na bardzo wysokim poziomie, więc jaki gadżet, jaki bonus może się nam jeszcze przydać?
W nawigacjach w tym momencie są dostępne również odbiorniki Bluetooth, którym możemy połączyć telefon, użyć nawigacji również jako zestaw głośno mówiący, który nie jest w tym momencie w każdym samochodzie na wyposażeniu standardowym. Z godnych polecenia nawigacji na pewno są to sprzęty jednak droższe, ale oferujące darmową aktualizację oprogramowania, gdyż w kontekście czasu, jaki użytkujemy taką nawigację, ten koszt wyższy nam się zwraca. Także też jakość sprzętu jest wyższa i samo zaplecze serwisowe u producenta, tak zwane gwarancyjne, jest dużo lepsze niż w przypadku tych tanich sprzętów.
To czy w takim razie, razie Państwa zdaniem grozi nam taka dwubiegunowość na rynku nawigacji, to znaczy czeka nas smartfon i wbudowana nawigacja, czy jednak te zewnętrzne urządzenia będą dalej w cenie?
W tym momencie ceny wbudowanych nawigacji dostępnych w salonie oraz aktualizacji map są na tyle wysokie, że na razie sprzęt, rynek sprzętu nawigacji przenośnych na razie ma się dobrze i jeszcze długi okres będzie, będzie miał się dobrze.
Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Gościliśmy dzisiaj w Radiostradzie przedstawicieli firmy Navi Expert, pana Tomasza Filipowskiego, który nieco częściej się dzisiaj wypowiadał, i pana Tomasza Babicza. Nie pytam, czy odprowadzić panów na parking Radia Kraków i z powrotem do firmy, bo to chyba oczywiste, że panowie trafią.
Jasne. Trafimy. <laughs>
<laughs> A słuchającym nas kierowców, kierowcom życzymy również prostej drogi do celu, takiej też bezpiecznej i szerokiej. Słyszymy się niebawem.